Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik pogadankowy o wiośnie, a raczej o moich niezbędnikach. Tak, tak, wiosna się zaczęła, słońce nareszcie wychodzi do nas i ogólnie y, wszystko budzi się do życia, wszystko, y, ja również. I, i dlatego chciałabym Wam opowiedzieć o kilku rzeczach, które według mnie wiosną są y, konieczne, ale tak naprawdę nie jest tutaj istotna marka, bo ja tutaj pokażę Wam moje niezbędniki, a Wy pewnie macie z tej samej kategorii swoje niezbędniki e, i swoje must have, e, jeżeli chodzi o wiosnę. Także chciałam Wam opowiedzieć, co wiosną w mojej torebce e, się znajduje, e, co bardzo lubię i e, cieszę się, że wiosna wreszcie jest z nami, bo wiadomo, jak jest słońce, to od razu życie jest gorące. Nawet nie czuję, jak sobie rymuję. O! Pierwsza rzecz, którą na pewno każda z nas, każda z kobiet ma w torebce i e, używa przez cały rok. Ale jeżeli chodzi o wiosnę, lato, na pewno e, bardziej lubimy eksperymentować z kolorami. Ja przynajmniej tak mam, że jak przychodzi wiosna, lato, to uwielbiam intensywne kolory na ustach, e, delikatniejszy makijaż, ale wiecie, usta muszą być takie soczyste. I moją ulubioną szminką, taką wiosenną, jest szminka z Golden Rose, a dokładnie Long Stay Liquid Matte Lipstick. I jest to szminka matowa, kolorek zero osiem, intensywna fuksja. To jest taka fuksja, której nie da się nie zauważyć i na pewno nie do każdego makijażu. Przy tym kolorze preferuję bardzo delikatny, neutralny makijaż, ewentualnie kreska, ewentualnie jakieś rozświetlone um, oko, wiecie, jakieś iskierki, te sprawy. Na pewno do takiego makijażu, jak mam dzisiaj, ten kolor by się nie nadawał, ale do takich szybkich, klasycznych makijaży szminka z Golden Rose zero osiem jest świetna. Także polecam mój must have, jeżeli chodzi o wiosnę, lato. Jak już jesteśmy przy kosmetykach, to pokażę Wam jeszcze jeden produkt, a dalej już będą rzeczy niekosmetyczne. Um, I chcę Wam powiedzieć o filtrze. Jest to produkt z marki Obagi Medical, Sun Shield. Um, to jest produkt matowy, pięćdziesiąt S P F, bardzo wysoka ochrona przeciwsłoneczna, przeciw promieniom I powiem Wam, że to jest produkt chyba jako jedyny, który mi się nadaje również pod makijaż. Oczywiście nie nakładam jakąś grubą warstwę, bo każdy filtr ma to do siebie, że potrafi się mocno błyszczeć, a niestety filtry, które nie mają formuły matowej, dodatkowo jeszcze niestety tak trochę bielą nam skórę. Wiecie, o co chodzi, prawda? Produkt z Obagi kompletnie tak nie działa, to znaczy nie bieli nam skóry, a jego błysk jest umiarkowany. Chociaż jak wiadomo, każdy może się przyczepić nawet do najmniejszego błysku i najmniejszego pryszcza, którego można zobaczyć. Także no, wiadomo, jeżeli nie lubicie błyszczącej się skóry, e, takiego blasku zdrowego, no to nawet ten filtr będzie dla Was e, zły. E, no, dla mnie to jest e, produkt idealny i e, nie wyobrażam sobie okresu wiosna-lato bez tego produktu. E, tym bardziej, że ja się opalam na kolor czerwony jak rak i wyglądam fatalnie, e, także muszę stosować filtry. Oczywiście idealnie by było, gdybyśmy stosowali filtry przez cały rok, przecież słońce mamy w ciągu całego roku, a nie tylko wiosną, latem. Tyle tylko, że po prostu e, zimą czy jesienią to słońce nie jest takie dla nas odczuwalne, mm, ale te promienie są. Także zachęcam Was do używania filtrów, a ja preferuję i polecam bardzo serdecznie właśnie filtr z Obagi. Nie jest to tani filtr, ale jest bardzo, bardzo wydajny. Mamy tutaj osiemdziesiąt pięć gram, także naprawdę starczy Wam na pełny sezon albo i więcej. Um, no ja noszę w torebce i e, bardzo, bardzo długo mi służy e, i jestem z niego bardzo zadowolona. A jak już mówimy o torebce, to e, chcę Wam pokazać torebkę, którą sobie kupiłam e, na wiosnę, lato i jestem po prostu w niej zakochana. Ja w ogóle lubię torebki, które e, są bardzo energetyczne, mają e, jakieś kolorowe nadruki albo po prostu są same w sobie kolorowe. Odchodzę od kolorów czerni, szarość, brąz, beż w tym okresie wiosenno-letnim, a nawet jesiennym, bo uważam, że jesteśmy zbyt szarzy, więc takie kolorowe torebki czy dodatki trochę nas ubarwiają i to jest super, więc ja chciałam Wam pokazać torebkę, którą sobie sprawiłam na wiosnę-lato. Tak prezentuje się torebka i Wy widzicie tą torebkę jako dość sporą, ale ja jestem naprawdę blisko kamery, więc weźcie poprawkę, że ona nie jest wcale taka wielka. Zresztą widzicie, no, no chyba widać, że nie jest taka wielka. To jest taka torebka moim zdaniem idealna na wiosnę, lato, kiedy chcemy wrzucić do mm, torebki tylko takie najpotrzebniejsze rzeczy i lecimy na miasto, na plażę, czy gdziekolwiek indziej. Taka mała torebka, a pomieści nam wszystko, co nam jest najbardziej potrzebne. I mówię tutaj o torebce Goshico. To jest moja ulubiona marka, jeżeli chodzi o torebki i wy o tym wiecie. Ja bardzo często pokazuję torebki Goshico, bo uważam, że to są torby, które są bardzo dobrze wykonane, które zawsze mają jakiś pomysł i są wykonane z bardzo dobrych materiałów. I chciałam Wam od razu powiedzieć, że to, że ja Wam je pokazuję, to jest tylko i wyłącznie potwierdzenie tego, że to są bardzo, bardzo dobre torby. Gdybym raz dostała taką torebkę i uważałabym, że one są złe, to po pierwsze nie zamawiałabym sama dla siebie przedmiotów z Goshico, po drugie nie pokazywałabym ich czy na Instagramie, czy na kanale. Tak mówię od razu, bo ostatnio jakieś ale się pojawiło na Instagramie, czy ja kupuję, czy nie, więc mówię Wam od razu tutaj, to jest mój prywatny zakup i zresztą jeszcze jedna rzecz z Goshico, którą Wam pokażę, również sobie kupiłam, więc naprawdę już przestańmy myśleć, że wszystko, co się pokazuje na kanałach beauty czy jakichkolwiek, zawsze są um, darami losu, bo wcale tak nie jest, a nawet jeżeli tak jest, to my naprawdę jesteśmy uczciwe wobec Was i e, mówimy Wam to, co myślimy na dany temat. Przynajmniej ja tak mam. Tyle w tym temacie, wracajmy do samej torebki. Um, więc ta torebka, jak wam powiedziałam, to jest taka e, listonoszka, kopertówka um, i ona ma dwie komory. Już wam pokazuję, um, tutaj jest na magnes. O. I tu mamy dwie komory, w które spokojnie włożymy portfel, książkę, okulary. Naprawdę jest to pakowna torebka. Oczywiście, jeżeli pakujecie bardzo dużo rzeczy do torebki, no to nie spodziewajcie się, że tu wszystko się zmieści, ale najpotrzebniejsze rzeczy jak najbardziej. I polecam Wam serdecznie. Ja sobie wybrałam taki bardzo mm, energetyczny kolor, czyli limonka, i to jest taka jakby gołębia szarość, coś takiego. Niektóre światła podbijają tak ten kolor, że wygląda jak fiolet, taki bardzo delikatny. Teraz wy widzicie jako taką szarość niebieską delikatnie, taką gołębią. No, za każdym razem, kiedy widzę ją na zdjęciach czy czy gdziekolwiek, to wydaje mi się, że ten kolor prezentuje się ciągle inaczej. Także to jest też super. No ale ja najbardziej lubię taką limonkę. Mam z tego materiału taką maleńką torebkę z Goshico, właśnie taką limonkową, od dwóch lat i uwielbiam ją latem na plażę, bo ona jest wodoodporna, może pływać w basenie, w morzu i nic nam w środku e, nie przemoknie, nie, nie wejdzie do środka, także to jest super. No i ten kolor limonkowy jest naprawdę mega energetyczny. Także polecam Wam serdecznie takie energetyczne, wesołe, kolorowe torebki. W moim przypadku są to torebki z Goshico, ale tutaj mówię Wam o ogóle, czyli o kolorowych torebkach. Ja mnóstwo mam kolorowych torebek, pomarańczowych, różowych, właśnie limonkowych, bo uwielbiam bawić się kolorem, zwłaszcza w tym okresie wiosenno-letnim. Kolejna rzecz, która moim zdaniem wiosną, latem jest niezbędna, to są okulary przeciwsłoneczne. I ja od dwóch lat, chyba dwóch, albo prawie dwóch, coś takiego, mam okulary Ray-Bany i to jest chyba najzwyklejszy model i nie wiem za bardzo nawet jak sprawdzić, jaki to jest model, żeby wam powiedzieć. Są tu jakieś numerki, spiszę wam i e, dam znać. Bardzo dobrze mi się sprawują e, i powiem wam e, szczerze, że nie miałam tak dobrych okularów nigdy. Świetnie chronią przeciw e, słońcu takiemu ostremu. E, dobrze leżą na nosie, nie odparzają, wiecie, nie robią jakichś tam e, przetarć na nosie, bo ja miałam zawsze z tym e, problem. Mm, także ja jestem zadowolona. E, nie wiem, czy tak super w nich wyglądam, bo to jest kwestia gustu. Ale wydaje mi się, że nie jest źle. Mi się marzą takie okulary, takie kocie, wiecie, takie wyciągnięte, jakieś wykręcone, ale ja mam taki problem, że ja mam bardzo szeroką podstawę tutaj głowy, tutaj wiecie, kości mam szeroko ustawione i często jest tak, że jak jakieś okulary mierzę, to po prostu one są za małe, więc no nie każde okulary mogę sobie kupić. Te były dobre i bardzo, bardzo dobrze mi służą. Jak już mówię Wam o okularach, to od razu powiem Wam um, o gadżecie, który sobie ostatnio kupiłam uh, i przechowuję właśnie okulary w takim oto e, cudownie wiosennym, energetycznym e, pokrowcu z Goshico. Jest to ogromny, bardzo masywny i porządny pokrowiec w takie folkowe wzory. No ja uwielbiam. Powiem Wam, że Bardzo mi się ten wzór podoba, noszę w torebce i jak wyciągam na przykład na stolik czy, czy gdziekolwiek, jak jestem na jakimś spotkaniu, to zawsze mnie ktoś pyta: wow, jakie ładne etui, gdzie kupiłaś? No bo to jest takie etui, które mm, rzeczywiście jest bardzo wesołe, energetyczne i ja bardzo lubię motyw folkowy, więc w ogóle jak zobaczyłam na stronie Goshico, a w zasadzie najpierw na Instagramie Goshico, to się zakochałam i wiedziałam, że muszę kupić sobie takie etui. Przed chwilą powiedziałam Wam, że już nie będę mówić o kosmetykach. Skłamałam. E, chciałam jeszcze powiedzieć Wam o balsamie do ust i naprawdę to jest ostatnia rzecz taka kosmetyczna. Jest to balsam z Clarins, ale tutaj e, mówię ogólnie o balsamie. Zawsze mam w torebce jakiś balsam, ponieważ wiosna, lato to jest taki moment, kiedy nasze usta są mocno wysuszone, pić nam się chce, jest gorąco, no i automatycznie nasze usta no, są wysuszone, wiecie, takie suche, że, że mamy skórki, no zresztą wiecie, o czym mówię. Zresztą chyba w ciągu całego roku balsam do ust jest niezbędny, bo w okresie na przykład grzewczym, no to usta też są bardzo wysuszone, bo powietrze jest suche. Więc dobrze jest w torebce mieć jakiś balsam do ust i dbać o nie, bo niestety skóra ust jest bardzo, bardzo delikatna i łatwo ją przesuszyć i to nie jest miłe, także no balsam do ust jak najbardziej jest w mojej torebce. Kolejnej rzeczy nie mam ze sobą, bo zapomniałam ją zabrać z torebki, ale wyobraźcie sobie ją tak mniej więcej. Um, więc kolejna rzecz to słuchawki. Słuchajcie, ja wiosną i latem szczególnie słucham bardzo dużo muzyki, dużo radia, czy po prostu kawałków, które bardzo lubię i ciągle katuję. I powiem Wam, że e, słuchawki e, w moich uszach są w tym okresie non-stop. Jak idę na spacer, jadę tramwajem, autobusem, e, idę do pracy, czy nawet jak e, po prostu siedzę i się maluję rano, to muzyka gra, czy na słuchawkach, czy tak normalnie. Więc muzyka jest dla mnie bardzo ważnym elementem w tym okresie, bo ja wtedy czuję taką energię do życia, do funkcjonowania, no i ogólnie słońce i to wszystko, co się dzieje dookoła, fajnie tak Muzyka to nie wszystko, mimo tego, że napędza nas tak do działania, to dla mnie ważne jest też w tym okresie wiosenno-letnim się też tak wyciszyć i spędzić po prostu miło czas na przykład w parku i najbardziej lubię siedzieć w parku i czytać książki.
Napędza.
Książki papierowe niestety są bardzo często duże, ciężkie i nieporęczne, dlatego ja chciałabym Wam polecić urządzenie, o którym trąbię raz na jakiś czas. Jest to czytnik e-booków Kindle Paperwhite dwa. Ja kupiłam to urządzenie chyba już ze trzy lata temu i bardzo, bardzo dobrze mi się sprawuje. Trzymam tutaj bardzo dużo książek i jak tylko mam czas albo jadę tramwajem i nie chce mi się słuchać muzyki, to właśnie czytam książkę. Obecnie czytam książkę, przy której trochę ryczę. Jest to książka, która jest taka mocno dająca do myślenia i to jest książka Życie na pełnej petardzie. To jest książka o księdzu Janie Kaczkowskim, a dokładnie w zasadzie taka rozmowa z nim.
Gdzie?
Życie na pełnej petardzie to jest książka, która porusza bardzo wiele takich mocnych tematów. I tak jak ja nie przepadam za książkami, które są pisane na zasadzie rozmowy, wiecie, bardziej takiego wywiadu, tak ta książka jest fenomenalna.
Tu.
Ma w sobie tyle dobrej energii, um, tyle mądrości, że ja Wam ją serdecznie polecam. I na pewno przeczytam więcej książek tego typu, na pewno przyjrzę się postaci księdza Jana Kaczkowskiego, bo już teraz wiem, że to jest niesamowity człowiek. Oczywiście ja go z mediów znałam i widziałam wiele wywiadów i zawsze mnie zachwycało to, jaki on ma dystans i jak trzeźwo patrzy na wiele rzeczy. Przykre jest to, że tak niesamowici ludzie odchodzą i to często w ogromnym cierpieniu. No ale był na tym świecie, żeby przekazać nam bardzo ważne rzeczy, bardzo ważne myśli, słowa i myślę, że przeczytanie tej książki da mi ogromnie dużo siły, wiary i motywacji do działania. Ja takie książki bardzo, bardzo lubię i polecam serdecznie. Jeżeli nie czytałyście, to myślę, że będziecie zadowolone, o ile lubicie takie książki, przy których trzeba trochę pomyśleć, a trochę się wzruszyć i pomyśleć o W swoim życiu trochę inaczej. A wracając na chwilę do czytnika, to ogólnie bardzo Wam serdecznie polecam, bo jest to urządzenie, które pomieści Wam ogromnie dużo książek i będziecie mogły mieć tutaj dosłownie całą bibliotekę. Nie męczą się oczy, a jeżeli jesteście osobami z dysfunkcją wzroku, to możecie tutaj wszystko ustawić. Wielkość liter, kontrast, dosłownie wszystko. Także polecam serdecznie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o must have wiosna, lato. Myślę, że każdy z nas ma takie przedmioty, rzeczy, bez których nie rusza się z domu. Ja na pewno jeszcze zabieram ze sobą butelkę wody, bo latem i wiosną woda jest bardzo, bardzo ważna. No i staram się kolorowo ubierać, bo tak jak z torebką, z akcesoriami, ja lubię kolory i ja jestem trochę taką papugą. Lubię być taka kolorowa i radosna we wszystkim, nie tylko w usposobieniu, ale również w ubraniu. Także to by było na tyle. Dajcie mi koniecznie znać, jacy są wasi tacy ulubieńcy, um, przedmioty, rzeczy, bez których nie wyobrażacie sobie wiosny, lata. Czekam na wasze komentarze. Jeżeli filmik wam się podobał, to koniecznie mi zostawcie kciuka do góry, a my się widzimy już niedługo w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!